Co się dzieje z Twoją firmą, kiedy Ty wpadasz w osamotnienie? Twoja firma to nie Ty. Ale chyba zgodzisz się ze mną, że kondycja Twojego biznesu zależy od Twojego dobrostanu, od Twojej energii do działania i przekonania co do kierunku, w którym zmierzasz. I jeśli Ty jesteś w kiepskim stanie, to jakim cudem Twój biznes ma rozkwitać? Rozkwitać. To jest dobre słowo. Jakiś czas temu, scrollując niezbyt inteligentnie media społecznościowe, natknęłam się na wideo, w którym pewna Amerykanka porównywała człowieka do rośliny. Chodziło jej o warunki rozwoju i o to, że jeśli człowiek więdnie i usycha, to podobnie jak roślina, nie jest to wina samego człowieka, ale otoczenia, w którym się znajduje i tego, w jaki sposób o tego człowieka otoczenie i środowisko dba. Tak jak z rośliną. Czy jest odpowiednio podlewany, czy ma nasłonecznienie takie, które odpowiednie jest dla danego gatunku rośliny. I ta metafora bardzo mi się podoba i bardzo dobrze odzwierciedla to, co dzieje się z tobą w roli przedsiębiorcy. Bo ty, jako człowiek, który ma do zrealizowania określone zadania, jako właściciel biznesu, jesteś jak ta roślina. Pozostawiony w ciemnym miejscu, bez podlewania, bez odpowiedniej gleby, albo po prostu wegetujesz, albo marniejesz. A tak jak powiedziałam wcześniej, od twojej kondycji i od twojego dobrostanu zależy to, co dzieje się w twojej firmie. Kiedy więdnie roślina, to nie warczysz na nią, że może by wróciła na etat. Nie każesz zacisnąć zęby i rosnąć jeszcze ciężej. A czy czasem robisz to sobie? Hmm? Jako człowiek w roli przedsiębiorcy też masz swoje potrzeby. Potrzebujesz światła, czyli autentycznej życzliwości ze strony innych osób. Potrzebujesz zrozumienia i możliwości przestrzeni do dzielenia się swoimi sukcesami, swoimi błędami. Potrzebujesz wody. Wody, kreatywności, nowych pomysłów, które biorą się z inspiracji, kiedy obserwujesz, co robią i w jaki sposób robią inni ludzie. Potrzebujesz też, jak ta roślina, przycinania zeschniętych gałązek i nadmiarowych gałęzi, czyli wsparcia w tym, żeby utrzymać się we właściwym kierunku działania, dokładnie na tej drodze, którą sobie wyznaczasz. Osamotnienie w biznesie blokuje odzyskiwanie energii do działania, a czasami nawet po prostu ją odbiera.
Osamotnienie ogranicza Twoje pomysły i blokuje Twoją odwagę do ich testowania. Osamotnienie powoduje, że w Twojej codziennej pracy jak chwasty plenią się zbędne zadania, wątpliwości i frustracja. A co dzieje się z Twoją firmą, kiedy Ty marniejesz w osamotnieniu? Przegapiasz znakomite szanse na rozwój, bo masz trudności z podejmowaniem decyzji. Konkurencja cię prześciga, bo tobie brakuje pomysłów na to, jak w coraz lepszy i skuteczniejszy sposób odpowiadać na potrzeby Twoich klientów. A wszystko dzieje się tak jakby na zaciągniętym hamulcu ręcznym, bo główna siła napędowa Twojego biznesu, Ty, szukasz motywacji zamiast działać. Osamotnienie to jeden z czterech jeźdźców biznesowej apokalipsy. Najstarszy brat, prowodyr, który przeciera ścieżkę pozostałej trójce, która ma jasno wytyczony szlak, żeby przejechać się po Twoim biznesie. Jeśli chcesz wiedzieć, w jaki sposób poradzić sobie z osamotnieniem, bo nie musisz doświadczać osamotnienia w swoim biznesie, zapraszam Cię na webinar. Już dwunastego września o godzinie dwunastej opowiem Ci o tym, w jaki sposób poradzić sobie z osamotnieniem, jak ujarzmić tego przeklętego jeźdźca biznesowej apokalipsy i znaleźć dla siebie wsparcie, jak odzyskać energię, jak budować nowe pomysły, jak znaleźć dla siebie życzliwe i autentyczne wsparcie. Link do zapisów na webinar znajdziesz w opisie do tego wideo. Nie zwlekaj i zapisz się już dzisiaj. Do zobaczenia.